O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj siedemnastego października. Zaczynamy wielkie żniwa kukurydziane. A dlaczego wielkie? Ano dlatego, że kukurydzy w tym roku prawie tyle co pszenicy. Kukurydzy mamy trzydzieści hektarów, może tam bez małego haczyka. siedemnastego października, dosyć wcześnie te żniwa. Kukurydza tak naprawdę, no mogłaby jeszcze trochę postać, ale mamy ambitny plan posiać jeszcze pszenicy dosyć sporo po kukurydzy. No i im szybciej to zrobimy, tym później ta pszenica będzie miała lżej. No ale jak widać, kukurydza jest już w miarę sucha. Tutaj na polu kombajn John Deere T pięćset pięćdziesiąt i przyjechał do mnie na usługę z firmy AgroSharing. Oni świadczą usługi właśnie dla rolnictwa, ale nie tylko usługi, a także wynajem maszyn, na przykład ciągnik można u nich wynająć na dobę, na tydzień, także wynajem długoterminowy, ciągniki, ładowarki, przyczepy, nie wiem, pługi, kultywatory. Na stronie znajdziecie szeroką ofertę. W sumie no najkorzystniej, że tak powiem, jeśli chodzi o cenę usług. Fajny nowy kombajn tegoroczny chyba, z przystawką Greenhoffa, ósemką, operator doświadczony. Zobaczcie, jak fajnie jest skoszone, niziutko, sieczkarnia włączona, że tak powiem, no tniemy resztę, resztę, które idą przez kombajn. Pierzynki, masy na sło, masy na polu sporo, fajnie się to tutaj przerobi, będzie wapnowanie, ale to o tym w kolejnych odcinkach. Pogoda sprzyja, z rana wprawdzie było mgliście. No i co, pogoda sprzyja, kukurydza jak widać jak las, piękna, tutaj, że tak powiem, wody jej nie brakowało, to działka z dostępem do wody, wszędzie wyrównana, równiutka. Odmiany z Farmsatu, tutaj akurat tniemy odmianę Farmoritz, bardzo się tutaj u mnie sprawdziła. O plonowaniu więcej może w kabinie, ale powiem Wam, że jest dobrze, tak? No woda, woda czyni cuda. Bez wody w okolicy słyszy się o plonach od pięciu do ośmiu ton. Tutaj zobaczymy, jak wyjdzie. Co dla mnie ważne, kombajn wyposażony w mapowanie plonu, także w tym roku ten plon będzie zmapowany już wszędzie, tak? Mapowałem Medionem, będzie mapowane właśnie tym John Deere'em, także będzie dokładny plon znany, będzie można się pobawić w siew pszenicy ze zmienną obsadą. No i lecę do ciągnika, bo tu co chwila pełno, co chwila pełno. Miernik plonu skalibrowany, byliśmy na wadze, dwa zbiorniki, dziewięć ton, dziewięćset czterdzieści kilogramów. No i działamy.
I cyk, zaraz będziemy sypać w biegu. Też taki odbiór, jak jest sprawny, to też taki kombajn może przerobić więcej. Chociaż tak naprawdę ośmiorzędowa przystawka, masy na polu sporo, tak? Kukurydza jest, jak widzicie, no jak las, wejdziemy później do środka, to coś więcej poopowiadam o wilgotności, o parametrach, jak to tam wygląda, ale no za bardzo nie pogoni. No wiadomo, że jest jeszcze też zieleń widoczna, tak? Jeszcze masa zielona tej kukurydzy, no i sypiemy w locie. Dwa zbiorniki, to jest, mówię, gdzieś tam pi razy około dziesięć ton. Jedziemy wysypać na wazę, na halę. No, w tym roku dosyć długo zastanawiałem się nad usługowym suszeniem. Chciałem dać ją wysuszyć i zmagazynować. No ciężko powiedzieć, czy by się to opłaciło, czy nie, ale stwierdziliśmy, że jednak bez roboty, bez zabawy, bo miałbym tą kukurydzę do suszenia wozić ponad dwadzieścia kilometrów w jedną stronę. No jak wiecie, koszty suszenia teraz są ogromne. No i decyzja, że sprzedajemy do firmy, do której sprzedawaliśmy w roku ubiegłym, N P K Farm, do mojego kolegi tutaj Mateusza. Pozdrawiamy. Jeśli ktoś będzie miał jakieś pytania o cenę i tak dalej, to numer zostawię w opisie. Może tutaj gdzieś z rejonu, z okolicy, czy może i z dalszej okolicy będzie zainteresowany zakupem. Fajne, że tak powiem, parametry cenowe, potrącenia, cena do, do tonoprocentów, no ale to już dzwońcie, pytajcie indywidualnie. Tutaj akurat co, studzienka? Chyba studzienka. Akurat tutaj pas wjechaliśmy na środku, gdzie są trzy studzienki do ominięcia. No, operator dosypie, wysypie i lecimy dalej. Mam nadzieję, że tych żniwnych odcinków uda mi się kilka przygotować. No zawsze to coś nowego, coś ciekawego. No i kolejna studzienka napotkana na trasie. Mówię, są tutaj cztery akurat na tym przejeździe. Nie obsiewane blisko, więc były widoczne. Pewnie zapytacie o cenę. No ceny w tym roku to jest duży rozstrzał. Słyszy się, że gdzieś tam w lubelskim to i tam osiemset złotych za trzydziestkę. Słyszy się o cenach dziewięćset złotych, dziewięćset pięćdziesiąt, nawet słyszałem tysiąc i ponad tysiąc, w zależności od zapotrzebowania, od rejonu. No i tak jak mówię, duże rozstrzały, jeśli chodzi o pobór potrącenia, tak, za tonoprocent wilgotności. Też słyszałem o potrąceniach od dziesięciu złotych, dwunastu do, do nawet dwudziestu za tonoprocent, także rozstrzał duży, warto się na pewno zorientować, żeby nie stracić, tak, żeby nie stracić. No, Mikołaj dzisiaj na odwozie, tata też z doskoku na odwozie, na magazynie, a ja będę tworzył dla was relacje i patrzeć przyjemnie, jak to się kosi, jak ta robota idzie. No i najważniejsze, dobywa do zbiornika, tak, to cieszy.
E, też w miarę staramy się z tą kukurydzą uciec, e, ponieważ mocno pogryziona jest przez omacnicę. E, no i przy w razie jakichś tam wichurach, które mogłyby przyjść, e, mogłoby sporo kukurydzy wylęg-, wylegnąć, e, no i później utrudniony zbiór. Kolejna sprawa, zwierzyna dosyć mocno zaczyna się panoszyć. No i właśnie to też jest problemem, tak niższy stratuje, kładzie, z drona latałem, to było widać place pouszkadzane. No i sezon dobiega końca. Zostaną tylko buraki cukrowe. Myślę, że dzisiaj, może jeszcze jutro z rana trochę na dokończenie. No i będzie po temacie. Kukurydza fajna, bo zostawia dużo masy na polu. Ten bilans materii organicznej na pewno jest dodatni. No i tak jak widać, idzie tylko świst. Plony, że tak powiem, no na razie się nie wypowiadam, będzie wszystko sprzedane, to powiem, ale waha się to od dziesięciu do dwudziestu ton w tym przedziale. A Greenkoff robi piękną robotę. Tutaj ten docinacz naprawdę mega, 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 mega. No i sypanie w biegu. To w ciągu dnia też jest kilka hektarów przy koszeniu do przodu, tak? Przy kukurydzy, gdzie tych ilości jest dużo, to w ogóle są e, duże, także robota ubywa. Myślę, że dobre dwa hektary na godzinę, czyli jakieś tam trzydzieści ton na godzinę e, kładziemy, bo jest jeszcze sporo tej masy zielonej, ale i tak, i tak z pola ubywa, a na magazynie przybywa, także jest dobrze. O, kończy się w zbiorniku. No, pełen tandem, teraz większy. No, a w biegu sypane to też jeszcze tonę do kosi zawsze. Full przyczepa, o! Jakieś większe zbiorniki teraz. No i kukurydza pięknie znika w headerze. Chwilowe wydajności tutaj mamy. Wahają się od czternastu do dwudziestu ton. Wilgotność trzydzieści pięć, teraz pokazuje mniej. No różne z wilgotnością na tym polu było od trzydziestu do, do czterdziestu, także rozbieżności duże i full zbiornik. O, na magazynie też się dzieje. Tutaj jakieś dziewięć hektarów, pryzmat z dziewięciu hektarów, na bieżąco podrzucane. No bo kombajn kosi więcej, odbierane będzie dopiero od jutra, także no chłopaki w dzień tego nie wywiozą. No jutro może padać deszcz, także trzeba gdzieś jeszcze kombajn schować, żeby nie zmokł, bo cały sezon chroniony od deszczu to i, i na żniwach kukurydzianych nie może zamoknąć. No i merlo niezastąpione jak zwykle, zawsze i wszędzie.